Kim jest Senne Lammens, nowy bramkarz Manchesteru United? Dlaczego pasuje do Czerwonych Diabłów i czy jest lepszy od Onany i Bayindira? Belgijski bramkarz jest wychowankiem Club Brugge, zaliczył jednak w pierwszej drużynie jedynie cztery występy i latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przeniósł się do Royalu Antwerpia, w którym zajął piąte miejsce w poprzednim sezonie zasadniczym Ligi Belgijskiej. Mierzy sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, to więcej niż Andre Onana, ale mniej niż Altay Bayindir, obecni bramkarze Manchesteru United, przez których klub zdecydował się na pójście po nową opcję. dwadzieścia trzy lata to oczywiście niski wiek jak na bramkarza, ale warto zauważyć, że dla Lammensa będzie to pierwszy sprawdzian poza granicami swojego kraju. Dotychczas występował tylko na dwóch poziomach rozgrywkowych w Belgii oraz zaliczył jedno spotkanie w Lidze Mistrzów z F C Porto. Aktualny trener Antwerpii grał ustawieniem na trójkę z tyłu, więc Lammens miał szansę ograć się w tym systemie podczas okresu przygotowawczego i w czterech pierwszych meczach Ligi Belgijskiej. Mimo tego, że jest to mała próbka, to zawsze coś. Jego współczynnik obronionych strzałów w poprzednim sezonie wynosił osiemdziesiąt jeden procent. Był to najwyższy wynik w całej lidze belgijskiej. Dla porównania wynik Andre Onany z poprzedniego sezonu to sześćdziesiąt osiem procent. W tamtym sezonie na jego bramkę sześć razy oddawany był rzut karny i wpuścił je tylko dwa razy. Jeśli porównamy to z występem Andre Onany przeciwko Grimsby, jest to kolejny powód, dlaczego Lammens może być potrzebny. Istnieje przełożenie statystyki X G na bramkarzy i mówi, ilu pewnym bramkom zapobiegł dany golkiper, bazuje oczywiście na ilości strzałów oraz ich jakości. W zeszłym sezonie Lammens wykręcił wynik na poziomie czternaście i pół. W tamtym sezonie w Anglii najlepszy bramkarz pod tym względem Ederson miał wynik dokładnie pięć. To jest przepaść. Jak zauważył Statman Dave, w tym absolutnie wybitnym sezonie Davida de Gea dwa tysiące siedemnaście osiemnaście, Hiszpan i tak miał gorszy wynik od Belga, a to akurat mocno imponujące. Jest drugim najlepszym w lidze belgijskiej bramkarzem pod względem wyłapywania dośrodkowań. To jest bardzo pozytywną wiadomością, biorąc pod uwagę aktualne problemy bramkarzy Manchesteru United w tym aspekcie gry. Jest bramkarzem, który raczej nie przebywa wiele poza polem karnym, więc nie jest to typ sweeper keepera jak Andre Onana, który ma słynąć z tej mitycznej gry nogami, dla której Erik ten Hag pozbył się Davida de Gea. To nie znaczy, że Belgowi brakuje tego elementu bramkarskiego fachu, po prostu wyróżnia go raczej bronienie. A jakie jest moje spojrzenie na ten transfer? Biorąc pod uwagę ilość statystyk, według których pasuje do Manchesteru United oraz to, że był z United bardzo długo łączony, wydaje się, że był starannie dobranym bramkarzem. Wciąż jednak można mieć obawy co do niego, dlatego że jest to pierwszy test za granicą, a zawsze bezpieczniej jest sprowadzić zawodnika sprawdzonego w lidze, szczególnie że Manchester United nie ma zbytnio przestrzeni i czasu na testowanie, znajdując się w takiej sytuacji. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. W komentarzach jestem do waszej dyspozycji. Piszcie, co sądzicie na temat Lammensa i obserwujcie ten profil, bo to motywuje mnie najbardziej.